Siema, z tej strony Aqua i zapraszam na PokéNewsy. Zacznijmy od update'u sezonu ligowego i wydarzeń z nich związanym. Zauważcie, że pojawia się coraz, coraz więcej sklepów, które są zainteresowane wydarzeniami ligowymi, challenge'ami, cupami. Pojawiają się też, bardzo, z czego bardzo się cieszę, wydarzenia V G C. Jak widzicie, jak na razie tylko w Warszawie. Mam nadzieję, że rozleje się to na cały kraj. Pojawiają się też powoli wydarzenia związane z Pokemon Go. Jak na razie nie są one mm, sankcjonowane, ale niektóre sklepy już wystawiają takie oferty i pojawiają się te wydarzenia w event lokatorze. Na przykład jutro jest taki event w Centrum M T G w Warszawie. Więc jeżeli jesteście zainteresowani mm, kompetytywną ścieżką grania w Pokemon Go, wydaje mi się, że te wydarzenia Was zainteresują. Zapraszam Was serdecznie na nie. Idzie powoli Black Friday, pojawiają się ciuszki z Pokemonów w sklepach polskich. Kochani, jeżeli chcecie się ubrać w Pokemony, to tutaj mam kilka przykładów sklepów, które mają takie ciuchy. Teraz widzicie sklep Krop. Jeżeli jesteście zainteresowani, jest, są to wzorki takie minimalistyczne, jak widzicie na przykład z, tylko z Gengarem na, na klacie, czy też z Hunterem, czy też z Mewtwo. Jest parę ciuchów dla dorosłych, jest też trochę ciuchów dla dzieci, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam. Z kolejnych sklepów mamy H and M. H and M głównie ma ubranka właśnie dla dzieci, więc jeżeli chcecie poszukać czegoś dla dorosłych, to tutaj niestety tylko te dwie bluzy, czyli bluza z Mew i bluza z Eevee jest dla dorosłych. Są też tam jakieś skarpetki, bokserki i tego typu rzeczy, jednakże większość, tak jak mówię, ciuszki dla, dla dzieciaków, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to też zapraszam Was tutaj na shopping. Akurat święta już tuż, tuż, więc a nuż znajdzie się jakiś ciekawy prezent. Mamy jeszcze sklep House, w którym to mamy i bluzy, i skarpetki, i torby, i ręczniki. Tutaj akurat większość jest dla osób dorosłych, więc jeżeli wejdziecie, zobaczycie sobie wzory. Niektóre już są starsze, to już dwuletnie wzory, więc czekamy na coś nowego. Mam nadzieję, że się niedługo pojawi. A jak już o zakupach mowa, no to nie można nie wspomnieć o Pokemon Center i świątecznych pierdółkach. Kochani, pojawiło się tyle świątecznych nowych rzeczy, jak widzicie na ekranie. Wyciskarki do ciasteczek, szklane kule ze śniegiem sztucznym w środku, nowe sweterki świąteczne z na przykład z Arcaninem, z Charizardem, spodenki w Snorlaxy świąteczne. Pełno. To jest tylko, wiecie, wycinek, kawałek tego, co tam się znajduje, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam na Pokemon Center U K i zobaczcie, ile tego wspaniałego merchu tam jest. No i oczywiście nie mogło zabraknąć Pikachu w czapeczce, w ubrankach. Nowy Pikachu, nowy pluszaczek świąteczny, piękne ma wdzianko. Myślę, że każdy powinien mieć na święta takiego Pikachu. <laughs> Nie no, żartuję. Ale tak, bardzo mi się podobają eventowe pluszaki. Ten Pikachu też mi się bardzo podoba. A jak jesteście fanami replik Pokeboli, już od paru dobrych lat firma Wand Company robi repliki Pokeboli dla Pokemon Center właśnie, już od trzech, czterech lat. Teraz pojawił się właśnie nowy Luxury Ball. Jest to kolejna replika, kosztuje około dwieście, chyba przesadziłam, sto pięćdziesiąt dolarów, więc wszystkie te repliki są właśnie w podobnych takich kwotach, około sześciuset złotych. Żeby je wszystkie zebrać, to trzeba wydać majątek, no ale ta Luxury Ball jest po prostu przepiękna. Co to robi? Nic, nic to nie robi, to świeci. <laughs> Więc jeżeli lubicie świecące rzeczy, które będą Wam stały na biblioteczce albo gdzieś tak jakoś upiększać będą Wam salon, no to proszę bardzo, możecie się wziąć zamiast na przykład za T C G, to kolekcjonować kulki świecące. Świecą, świecą. To jest jedyna rzecz, którą robią. Jak dotkniecie, to się zaświeci. Więc zapraszam do zakupów. Pokemon T C G Classic w Polsce. Kochani, niedawno sklepy stacjonarne otworzyły e, przedsprzedaż na zestaw Pokemon T C G Classic. Ja osobiście zakupiłam ten zestaw. Już osiemnastego listopada będzie premiera i będzie on w moich rękach, więc specjalnie dla Was pokażę Wam ten zestaw. Pokażę Wam, jak to wyglądało w Japonii, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ten zestaw. I zagramy sobie w grę. A co tam? Zaproszę moich znajomych, będziemy próbować rozpracowywać te talie, bo trzeba powiedzieć, że to nie są talie, które są dosłownie classic, czyli tam z lat dziewięćdziesiątych, ale Są tutaj różne karty, których wcześniej nie było. Na przykład właśnie te trzy karty E X, które widzicie na ekranie. W tych taliach znajdziecie. Czyli mamy Lugię E X, która ni-, której nie znajdziecie nigdzie indziej. To jest tylko i wyłącznie w T C G Classic, więc jeżeli jesteście kolekcjonerami, jeżeli kolekcjonujecie karty, a nie gracie, bo z tego co wiem, to wszystkie karty tutaj w tym zestawie, one są niegrywalne, jeżeli chodzi o kom-, o kompetytywne granie. Więc tak, macie Lugię E X, macie Suicuna E X i macie Ho-Oh E X, które są tutaj właśnie w tych trzech przygotowanych do grania taliach. Ten zestaw głównie polega na tym, żeby po prostu zagrać sobie ze znajomymi na luzaku, na spokojnie, bez walki kompetytywnej. Więc jeżeli lubicie takie zestawy, no to w takim razie serdecznie polecam, szczególnie że sam ten zestaw prezentuje się przepięknie. Eko skórka, jeżeli chodzi o deckboxy, sam blat do grania jest naprawdę świetnie wykonany, macałam to, jest świetny. Sam system losowania heads tails, to co widzicie tutaj i te znaczniki żółte, pomarańczowe i czerwone, to wszystko jest przewspaniałe i zobaczymy, jak się tym gra na żywo już niedługo. Jeżeli Was interesuje taki zestaw, to ceny w sklepach zaczynają się od tysiąca sześciuset złotych, więc wydaje mi się, że jeżeli macie, jeżeli chcecie kolekcjonować, bo to też jest w sumie wydanie kolekcjonerskie, jeżeli chcecie to schować jako jakąś inwestycję, to nie jest porada inwestycyjna ani finansowa, to wydaje mi się, że ten zestaw naprawdę jest na tyle piękny, że, że warto go zakupić. A jeżeli chcecie mniejszy zestaw, który też składa się z trzech fajnych talii, z trzech monetek, z instrukcji, to tutaj mamy taki super specjalny zestaw, który jak na razie wychodzi w Japonii. Wychodzi on już dziesiątego listopada. Jest to malutki zestawik właśnie dla dzieci, dla rodziców, którzy chcą nauczyć dzieci grać w Pokemon T C G. Więc mam nadzieję, że wyjdzie tutaj na nasz rynek po angielsku. Szczególnie, że w nim też znajdują się karty, które będą limitowane dla tego zestawu. Zobaczcie na te słodziaki. Tutaj mamy pięknego Bulbazaurka, który smaży się na słoneczku razem z P J-ami. Mamy też Squirtla, który bawi się w baseniku na balkonie, też z P J-ami. I mamy jedną kartę, którą rzeczywiście znamy, bo ona jest promką w Obsidian Flames. Jest to karta Charmanderka, który koniecznie chce upolować P J.
<laughs> Mam nadzieję, że te arty Wam się podobają. Powiedzcie mi, który z nich jest dla Was najlepszy. No ja po prostu kocham ten art Bulbasaura, jest, jest wspaniały. Jest przepiękny. Shiny Treasure E X już w styczniu pojawi się u nas. Będzie to kolejny holiday set, czyli nie będziemy mieć booster boxów, będziemy mieć pewnie Elite Trainer boxy albo jakieś booster bundle. I w tym zestawie pojawią się shiny Pokemony. Jest parę już wcześniej, w zeszłych latach pojawiły się takie zestawy, że były shiny Pokemony, na przykład jest karta Shiny Rowleta, są karty Shiny Marilli i tutaj, jak widzicie, powtarzamy, tym razem mamy Charmanderka pięknego i e, ptaszka. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, jak się ten ptaszek nazywa, niestety. Możecie mi powiedzieć w komentarzach. Ale pojawia się też karta Mime Juniora od Hyogonosuke. To jest autor, który tworzy grafiki dla kart Pokémon, który dokańcza ten wspaniały obrazek, który autor tworzył przez rok. Więc jeżeli graliście już w Scarlet and Violet, graliście tym dodatkiem i zbieraliście z niego karty, możecie stworzyć właśnie piękny obraz ze wszystkich obrazków z kart, które jak do tej pory wyszły. Więc czekamy na dodatek Shining Treasure E X, żeby uzupełnić nasz wspaniały obraz. Co jeszcze nowego przyniesie nam ten dodatek? Przyniesie nam Great Tuska i e, Iron Treads w wersji E X i w wersji Ancient i Future. Jak zobaczycie, już są powoli tłumaczenia tych kart. Powiedzcie, czy będą one grywalne, czy warto się nad nimi zastanowić? Jak myślicie? Kolejne nowe piosenki od Hatsune Miku. Tym razem jedna piosenka z Meiko. To jest kolejny Vocaloid, jeżeli interesujecie się Vocaloidami. Ona ma dziewiętnastolecie. Natomiast też jest kolejna nowa piosenka, nazywa się Halloween, bo oczywiście na cześć Halloween. Tutaj już z elektryczną Hatsune Miku, więc jeżeli chcecie odsłuchać, to szukajcie na YouTubie. Van Goghowej dramy ciąg dalszy. Osoby, które zamówiły kartę przez Pokémon Center razem z zamówieniem innych rzeczy do danej ceny otrzymywały kartę Van Gogha za darmo, ale niestety, jak widzicie, przychodziła w dość opłakanym stanie. Ludzie oczywiście to reklamują i Pokémon Center odpowiedziało, że odeśle im karty w stanie nieuszkodzonym, więc jeżeli też spotkaliście się z takim problemem, jeżeli macie taki problem, to już wiecie, co robić. Napiszcie sobie spokojnie do Pokémon Center i mam nadzieję, że dostaniecie kartę nieuszkodzoną.
Następne D L C do Scarlet and Violet wychodzi już czternastego grudnia. Kochani, Indigo Disk już pojawi się niedługo. Mam nadzieję, że gracie. Czy podobało Wam się ostatnie Teal Mask, czy nie? Opiszcie swoje doświadczenia, czy też właśnie czekacie ze zniecierpliwieniem na Indigo Disk. A później powiedzcie, który D L C bardziej Wam się podobał. Czekam na Wasze komentarze. A jak już o V G C mowa i o grach na konsolę, to tutaj macie kodziki, które jeszcze działają w Scarlet and Violet, więc jeżeli jeszcze ich nie odebraliście, to proszę bardzo, korzystajcie póki możecie. Od siódmego listopada w Pokemon Go będziecie mogli spotkać dwa nowe Pokemony. Będzie to Tadbulb, który pierwszy raz pojawia się w Pokemon Go i pojawi się też Shiny Morelull, czyli ten grzybek. Więc jeżeli jeszcze nie macie tych Pokemonów, to od siódmego listopada do dwunastego listopada będziecie mogli je złapać. Powodzenia! A jeżeli jeszcze nie macie Master Balla, przypominam o evencie na niego, ponieważ do dwudziestego pierwszego listopada ten event trwa, więc macie jeszcze dwa tygodnie, żeby zdobyć swojego pierwszego lub drugiego, bo to już jest chyba drugi quest, y, na to, y, urządzonko. Więc jeżeli jeszcze nie macie Master Balla, to koniecznie do dwudziestego pierwszego listopada skorzystajcie z okazji i wykonajcie questa. Powodzenia! Kochani, na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego tygodnia i trzymajcie się. Do zobaczenia.